Kłaniam się, cześć, ja nazywam się Jakub Jszyndlar i witam w kolejnym odcinku CNC Krok po Kroku, serii, na której pokazuję podstawy obsługi i programowania obrabiarek sterowanych numerycznie, jak też podstawy technologii. Rozpoczniemy sobie teraz taką króciutką serię 5 odcinków emitowanych co tydzień, na których postaram się przybliżyć Wam, jak wygląda obsługa sterownika firmy HAAS, zarówno tokarskiego, jak i frezarskiego, bo szczęśliwie są one takie same, jakie przyciski posiada ten sterownik, jakie funkcjonalności, co możemy znaleźć w poszczególnych oknach. I mam nadzieję, że pozwoli Wam to zapoznać się ze sterowaniem, którego być może nie znacie i łatwiej wejść, prawda, w obsługę takiej obrabiarki. Także cóż, zapraszam do oglądania. Zanim omówimy sobie faktycznie ekrany sterownika, musimy sobie nazwać kilka grup na klawiaturze, którymi później będziemy się posługiwać. I taką pierwszą grupą będą nasze klawisze funkcyjne. Najważniejszy z nich to oczywiście reset, przycisk, którym będziemy zatrzymywać praktycznie wszystkie działania maszyny, za wyjątkiem zmiany narzędzia, procesu gwintowania czy też nacinania gwintu. Innymi słowy, wszystko, co da się bezpiecznie zatrzymać, więc obroty, chłodziwo, posuw, no i realizację programu. Reset ponadto będzie w stanie nam przewijać ten program do początku i jest taki częsty nawyk, który wiele osób ma, w tym ja, przed uruchomieniem programu zwykle wciskamy reset, żeby upewnić się, że jesteśmy na samym początku i że ewentualnie zależnie od ustawień maszyny mamy wyzerowane wszystkie domyślne funkcje modalne. Przyciskiem bezpośrednio obok jest Power Up, on będzie nam bardzo potrzebny, obrabiarka sama nam zasugeruje jego użycie. Power Up służy do najazdu na punkty referencyjne, czyli na zero maszynowe. To jest zwykle tylny, prawy, górny narożnik całej przestrzeni obróbczej maszyny, natomiast tutaj są pewne różnice zależnie od marek. Jest on potrzebny po to, że maszyny, które nie posiadają liniałów optycznych, nie posiadają odczytu absolutnego, wymagają najazdu na jakiś znany punkt, czyli to zero maszynowe, od którego później wszystkie przejazdy, wszystkie ruchy będą dopiero liczone, prawda, do pozycji, w której maszyna ma się później znaleźć. Recover wykorzystamy sobie w momencie, kiedy z jakiegoś powodu zatrzymamy pracę magazynu i będziemy chcieli ją naprawić. Tutaj o recoverze zrobimy sobie zupełnie osobny film. Klawisze od F1 do F4 będą potrzebne nam wtedy, kiedy będą wyświetlone podpowiedzi na ekranie, że przyciski od F1 do F4 mogą być przydatne, więc na razie się nimi nie przejmujemy. Tool Offset Measure i Part Zero Set na frezarkach, bądź też X Diameter Measure i Z Face Measure przydatne będą do pomiarów ręcznych bazy bądź też narzędzia i tutaj też większość obrabiarek dzisiaj posiada sondy, więc raczej nie są przydatne. Także możemy spokojnie przejść do drugiego bloku, do bloku klawiszy osi. Klawisze osi są nam potrzebne oczywiście po to, żeby wybrać, którą osią będę się poruszał. Jak też na bokach mam dwie kolumny pomocnicze, ruchy konia, wyrzutnik wiórów, ruchy dodatkowej dyszy chłodziwa i tym podobne. Override'y to grupa, która pozwala nam modyfikować parametry, które wpisaliśmy w programie obróbkowym. Pierwszy wiersz odpowiada za feed rate, czyli za posuw roboczy, plus minus 10% zwiększanie, zmniejszanie posuwu roboczego, 100% przywrócenie tego, który jest zapisany w programie, jak też handle feed, czyli możliwość płynnego regulowania za pomocą tego kółka, którego kawałek widać po lewej stronie ekranu, płynnego regulowania posuwu o 1% w górę albo w dół.
Spindle, drugi wiersz, odpowiada oczywiście za wrzeciono. Forward, stop i reward za włączanie, zatrzymywanie i włączanie na lewych obrotach tegoże wrzeciona. I ostatni, czwarty wiersz, przyciski Rapid, czyli prędkość ruchów ustawczych, ruchów G0, ale też wszystkich ruchów, które są jakby ustawcze z definicji wewnątrz cykli obróbkowych. Bardzo ważną grupą jest też grupa przycisków display. Ich zadaniem jest wyświetlanie na ekranie sterownika konkretnych informacji, konkretnych okien, nie wpływając jednocześnie na to, co maszyna robi. Innymi słowy, ja mogę mieć ciągle uruchomiony program, on ciągle może obrabiać detal, a ja mogę sobie klikać przyciski z grupy display, żeby podpatrzeć niektóre rzeczy na ekranie, żeby wykorzystać znajdujące się tam kalkulatory, żeby wprowadzić dane do offsetów, żeby zmieniać settingi. Tak więc to są tylko rzeczy, które wpływają nam na wyświetlane rzeczy, jak zresztą nazwa wskazuje. Przyciski kursorów są oczywiste. Przyciski wyboru trybów odpowiadają za to, co maszyna ma robić w tej chwili. Są to odpowiednio tryby edycji pamięci, czyli uruchamiania programu MDI, czy też jak niektórzy się upierają MDI, czyli Manual Data Input, do tworzenia krótkich programów do pomiarów, HANDLE JOG do poruszania się osiami, Zero Return do najazdu na punkty referencyjne maszyny, ewentualnie do samego bazowania i lista programów, czyli nasz tryb, w którym będziemy zarządzać plikami na maszynie, będziemy mogli je kopiować, przenosić, uruchamiać i tak dalej, i tak dalej. Każdy z tych przycisków trybów wskazuje swoim jakby kształtem, bo jest w kształcie strzałki, na cztery klawisze będące po prawej stronie, na klawisze trybów i tu jest bardzo prosta zasada. Jeżeli na przykład szukam czegoś związanego z uruchamianiem programu, chociażby trybu single block, to najprawdopodobniej znajdzie się on na prawo od trybu, w którym ten program uruchamiam, czyli od trybu memory. To jest bardzo wygodna sprawa, zawsze te tryby wskazują nam swoim kształtem, które klawisze mogą być nam w tym trybie potrzebne, natomiast czasem miesza się pomiędzy nimi, o czym sobie oczywiście powiemy. I na sam koniec zostają nam klawisze alfabetyczne i numeryczne, czyli klawiatura, za pomocą której będziemy wprowadzać faktycznie dane do naszych programów. Żeby było nam troszeczkę prościej, poupychamy sobie pewne grupy przycisków po prawej stronie ekranu, tak żebyśmy mogli zrobić miejsce na sam ekran sterownika. No i od tego ekranu sterownika sobie będziemy mogli zacząć, mianowicie od wybazowania naszej maszyny. Do wybazowania maszyny wykorzystamy przycisk Power Up Restart. Jest to przycisk, który spowoduje najazd wszystkich osi mojej obrabiarki na punkt referencyjny. Oczywiście wcześniej muszę wyciągnąć wyłącznik awaryjny, zresetować istniejące alarmy i najeżdżamy na punkt referencyjny, akceptując to jako A automatyczny. Przy świeżej maszynie, która nie ma żadnej pozycji kolizyjnej, to nie powinien być problem. W wypadku frezarek ten komunikat w ogóle nie wyskoczy. Obrabiarka w trakcie najazdu na punkty referencyjne będzie musiała najechać na znane miejsce z racji tego, że nie korzysta z liniałów optycznych o absolutnym odczycie pozycji. Innymi słowy, w tej chwili nie wiedziała, gdzie się znajdowała. Dopiero po najeździe na ten punkt zorientowała się, że ok, tu jest moje zero maszynowe i teraz każdy przejazd, który będziemy realizować naszymi osiami, będzie liczony od tego miejsca, no bo obrabiarka będzie wiedziała, o ile się przesunęła. Nie będzie wiedziała, gdzie jest, ale wie, gdzie się przesunęła od zera, więc to daje, prawda, możliwość zrozumienia, gdzie się znajduje.
Pierwsze dwa przyciski, które poznamy, a właściwie dwa tryby, to MDI oraz HANDLE JOG. Zaczniemy od przycisku MDI. Po wejściu w niego jesteśmy w takim trybie Manual Data Input. On służy w założeniu do konstrukcji krótkich programów, takich, które mogą być ulotne. To mogą być na przykład pomiary narzędzia, to mogą być przetoczenia pojedynczych średnic, to może być jakiś pojedynczy najazd na współrzędne. Raczej nie trzymamy tutaj pełnego programu obróbkowego, a jedynie króciutkie fragmenty, które mogą być dla nas ulotne. I w tymże trybie MDI, z racji jak zwykle kształtu naszego przycisku, on wskazuje nam na cztery przyciski trybów po prawej stronie. I są to odpowiednio coolant. Coolant spowoduje włączenie i wyłączenie chłodziwa po kolejnym naciśnięciu. Ewentualnie, jeżeli wcześniej nacisnę na klawiaturze klawisz Shift, a później klawisz Coolant, to zależnie od konkretnej obrabiarki mogę mieć w tym miejscu albo chłodzenie wysokociśnieniowe, jeżeli mówimy o tokarkach, albo chłodzenie powietrzem, jeżeli mówimy o frezarkach. Wyłączenie tak samo, Shift i Coolant. Przycisk bezpośrednio obok, Handle Scroll, to jest taka troszeczkę zapchaj dziura. On wykorzystywany jest do scrollowania niektórych opcji w maszynie. W praktyce, w trakcie codziennego użytkowania raczej się z niego nie korzysta, więc go sobie na dzisiejszym materiale zupełnie pominiemy. Natomiast powiemy sobie oczywiście o przyciskach ATC czy też Turret. Te przyciski są podzielone kreską, dlatego że zdjęcie było robione na symulatorze, który jest uniwersalny. ATC to Automatic Tool Changer dla frezarek, Turret no to oczywiście głowica narzędziowa tokarska. Pojedyncze wciśnięcie tego przycisku, tutaj uwaga, zobaczmy, czy na pewno nie jest to kolizyjne działanie, spowoduje zmianę narzędzia na kolejne. Jeżeli teraz mam narzędzie piąte i wcisnę przycisk Forward, to nastąpi zmiana na narzędzie szóste. Kolejne wciśnięcie, zmiana na narzędzie siódme. Ewentualnie mogę wpisać z klawiatury w dowolnym momencie numer narzędzia, który mnie interesuje, poprzedzony literą T jak Tadeusz, więc T, tool, na przykład 1 i wcisnąć dowolny z przycisków zmiany narzędzia, żeby wybrać od razu narzędzie pierwsze, pomijając wszystkie narzędzia, które były po drodze. Ponadto tryb MDI pozwala mi też na uruchomienie obrotów, tak żebym mógł na przykład sprawdzić bicie wałka, ewentualnie go sobie z ręki przetoczyć. I żeby to wykonać, należy wpisać z klawiatury wartość obrotów, na przykład 500 i wcisnąć przycisk Forward bądź też Reward, znajdujący się obok napisu Spindle w grupie Overrides. W ten sposób zostały uruchomione obroty wrzeciona i mogę na przykład zrobić jakąś prostą ręczną obróbkę. Ewentualnie stop, naturalnie podobnie jak reset, zatrzyma mi wszystko, no bo reset zawsze zatrzymuje wszystko. Jeżeli wiemy już, jak wybrać narzędzie, to warto by było dowiedzieć się też, jak tym narzędziem się poruszać w przestrzeni roboczej i w tym celu wykorzystamy tryb HANDLE JOG. Po wciśnięciu HANDLE JOG, oczywiście on znów swoim kształtem strzałki wskazuje nam przyciski trybów, które powinny być w nim używane i są to w tym wypadku przyciski odpowiedzialne za prędkość. Pierwszy z nich odpowiada za posuw mikronowy, czyli każda działka na pokrętle HANDLE JOG będzie odpowiadała za 1 mikron przesunięcia. Kolejny z nich setkowy, każda działka odpowiada za setkę przesunięcia. Dychowy, za dychę przesunięcia i milimetrowy za milimetr przesunięcia, przy czym od razu uprzedzam, raczej sugerowałbym, zwłaszcza z początku, pominąć ten przycisk milimetrowy, bo on potrafi jeździć troszkę za szybko dla wielu użytkowników, także raczej skupimy się na przycisku dychowym. I żeby zmienić oś, którą się poruszam, bo domyślnie jest wybrana oczywiście oś Z, mogę użyć dowolnego z przycisków wybierającego nam osie. Znajdują się one w grupie impulsowania. Wybór osi to po prostu wciśnięcie przycisku na przykład X-owego, wtedy mogę poruszać się X-em, bądź też jeżeli nasza obrabiarka posiada osi więcej, na przykład jest to frezarka trzyosiowa, oczywiście przycisku Y-owego, bądź też przycisku osi obrotowych. Ponadto na środku tych przycisków wyboru trybu, wyboru osi, znajduje się przycisk Jog Lock łamane na Rapid. On też jest zależny od obrabiarki. Jog Lock jest to funkcja frezarkowa pozwalająca nam zblokować posuw z przytrzymania przycisku, na przykład celem splanowania długiego detalu. Natomiast na tokarce pozwala nam poruszać się odpowiednio szybciej za pomocą przytrzymania. No i to przytrzymanie działa w sposób następujący. Jeżeli wcisnę Z- i dlatego mamy dwa Z, bo w tej sytuacji mogę wybrać, w którą stronę się poruszać, to obrabiarka zacznie poruszać się w Z-. Jeżeli natomiast w trakcie tego ruchu docisnę przycisk Rapid, obrabiarka będzie poruszać się odpowiednio szybciej. Puszczam przycisk Rapid i oczywiście działa wolniej, tym razem akurat mam przekroczony limit ruchu użytkownika, więc w drugą stronę wolno, szybko, wolno. Po prawej i po lewej stronie znajdują się dodatkowe klawisze funkcyjne, które są już bardzo zależne od tego, czy mamy do czynienia z tokarką czy frezarką. Zaczniemy sobie omówienie od wersji tokarkowej. Po lewej stronie mamy przyciski TS. TS to skrót od tailstock, więc wciśnięcie TS w lewo powoduje dojazd konika, czyli osi B. Wciśnięcie TS w prawo powoduje odjazd konika, czyli osi B. Dociśnięcie w trakcie tego ruchu Rapida pozwala przyspieszyć ten ruch, więc jest wolny, szybki, wolny, szybki, wolny i tak samo do tyłu wolny, szybki, wolny, szybki, wolny. Po prawej stronie natomiast na tokarce znajdują się przyciski odpowiedzialne za wyrzutnik wióra, czyli chip. Chip forward powoduje uruchomienie wyrzutnika do przodu. Mogę go zatrzymać przyciskiem chip stop, natomiast chip rearward pozwala mi na cofanie wyrzutnika, jeżeli na przykład wpadło mi coś, co chcę wyciągnąć. Natomiast tutaj są dwie rzeczy, o których trzeba pamiętać. Po pierwsze, chip rearward trzeba przytrzymywać. Dopiero przytrzymany przycisk powoduje ruch wyrzutnika, puszczenie go powoduje jego zatrzymanie. A po drugie uważajmy, żeby nie zrzucić zbyt dużo wiórów, prawda, na końcu taśmy, jeżeli mamy do czynienia z wyrzutnikiem taśmowym, albo żeby ich za bardzo nie zebrać i nie zmielić na końcu maszyny, jeżeli mamy wyrzutnik śrubowy, no bo oczywiście później wymaga dodatkowego czyszczenia, no i możemy przeciążyć chociażby silnik. Wyrzutnik ma też taką fajną cechę, że jeżeli z jakiegoś powodu niemożliwa będzie jego dalsza praca, na przykład będzie wiórów za dużo albo coś nam się zablokowało, wyrzutnik spróbuje się cofnąć i popchnąć wióra jeszcze raz. Być może coś nam się ułoży, także teraz to działanie będzie łatwiejsze.
Jeżeli natomiast chodzi o frezarkę, wyrzutnik wióra, jak widzimy, znajduje się po lewej stronie, ma dokładnie takie samo działanie, natomiast po prawej stronie mamy do czynienia z przyciskami Coolant Up, Coolant Down oraz Aux Coolant. O ile Coolant Up i Coolant Down jest oczywiste i służy do sterowania dodatkową dyszą typu P-Cool, która może być zamontowana w maszynie, którą mogę obniżać i podwyżać, tak żeby zawsze trafiać chłodziwem zewnętrznym w nasze narzędzie, o tyle Aux Coolant nawet nie próbuję wymówić pełnej nazwy od AUX, jest to po prostu dodatkowa zewnętrzna pompa chłodziwa, która w większości sytuacji oznacza po prostu chłodziwo wysokociśnieniowe poprzez wrzeciono, czy to 21, czy 69 bar.
Dzięki ślicznie za poświęcony czas. W dzisiejszym materiale omówiliśmy sobie dwa z trybów maszyny. Kolejny materiał będzie tyczył się głównie tego, co możemy znaleźć pod przyciskiem offset. Także jeżeli nie chcecie go opuścić, oczywiście zachęcam do zostawienia subskrypcji, ewentualnie lajka, ewentualnie dzwoneczka albo do podzielenia się linkiem ze znajomymi. Jeżeli coś było do poprawki, oczywiście napiszcie to na dole w komentarzu, postaram się w kolejnych materiałach uniknąć tych błędów. No i cóż, jeszcze raz dzięki, mam nadzieję, że do zobaczenia za tydzień.